Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w piątek. Na piątek mam dwie krzyżówki XXL, nadrapane, przygotowane, numerki 17, 18. Nie wybierałam, tak mi pani podała. W 17 nie ułożyło się jeszcze nic, w bonusie jest Anders, a w 18 ułożył się jeden wyraz w krzyżówce różowej. Jak na razie tylko jeden laur. Ale zobaczymy jeszcze parę literek przed nami, dokładnie 5. To jeszcze może coś tu wydziabię. Dobra, wzięłam sobie dzisiaj inny drapak, <laughs> bo wiecie, ten cały tydzień był taki kulawy, że stwierdziłam, że na koniec tygodnia zmieniam. Ten może jest szczęśliwszy. Także teraz szukamy literki M, zobaczymy, czy zmiana drapaka coś da. Szukamy M. Tu mamy M. I tu już więcej nie widzę. Teraz brązowa. Tutaj mamy. Tutaj mamy. I więcej nie ma. I teraz różowa. Cały tydzień był taki paskudny. Zobaczymy, czy końcówka tygodnia zaskoczy, czy po prostu ten cały tydzień tak się ze mną pech wlecze. Teraz mamy U. No, na bonusa nie liczę, chyba nie będzie. Szukamy U. Tu jest U. I teraz brązowa. Jakoś tak ustawić, żeby było widać. Tu mamy boa. Tylko jedno. I teraz na dole. Tu mamy B. Co ja robię? Dlaczego ja robię B? U. A ja tu też zrobiłam? <laughs> Ja tu też zrobiłam B. O Boże. U to miało być, a nie B. Tu były druty. Dobra, tu, czyli tego B tu nie ma. U, U, U. Co mi się z B pomyliło? U, tu mamy U. Tu była luka, tu jest U.
No dobrze. Kolejna literka. Może będzie to B. Nie, jest A. W bonusie jest A, czyli w bonusie brakują nam jeszcze dwie literki. No i do odkrycia dwie literki. Ale A tutaj może też troszeczkę namieszać. Zaraz zobaczymy. Jest bardzo fajną literką. Tu mamy A i tu było Y. Nie, nie było Y. Dobra. Za dużo bym chciała. Tu A. Tu jest A, tu. Zobaczymy, co tu wyjdzie z tego. Dobra, chyba wszystkie. A teraz brązowa. Tu mamy A. Utworzyło się idea. Pierwszy dopiero wyraz tutaj. Tu mamy A, tu mamy A. Dobra. I różowa. Co tutaj nam różowa? Różowa tutaj ma też jeden wyraz dopiero. Ale tworzy nam się drugi Ada. Ada, dobra. I było L, czyli tworzy się luka. To jest drugi wyraz. Tamtej było w różowej już. O matko. Tu było też L. A my szukamy A. Tu jest A, tu jest A. Jak się szybciej przygotowuje krzyżówki, drapie i to jeszcze w pośpiechu, to zawsze się człowiek jeszcze może pomylić. Czyli w tamtej było. Tutaj powstały dwa, tu jeden. Dobra, dwie literki przed nami. Czy będzie N albo R? Nie, po co? Jest Y. Tu jest Y. Tu tworzy się azyl. Pierwszy tutaj wyraz. Dobra. Następnie mamy Y w drutach. Tu jeszcze było A. I teraz literka Y w różowej. Tu jest Y.
I tu było L. I tu jeszcze było I. Dobra. Zgubione literki później się zawsze jeszcze odnajdują. I ostatnia litera to litera G. Tu mamy G. Tu mamy G. I na tyle. Tutaj G szukamy, G, G, G. Tu mamy. I było E, ale to kompletnie nic nie zmienia. Będzie 17 pusta. Tu szukamy G, jest tu, jest tu. I tu jeszcze było Y. Tu był mnożnik razy 2. W bonusie było 50 zł. A ja mam kontrolne O i co jeszcze? O i U. Dobra, to oznacza pustaka. I teraz druga, numerek 18. W bonusie jamnik. Brakują 3 literki, a my mamy do odsłonięcia jeszcze 5. I tu właśnie w tej różowej jest ten wyraz już jeden, ale tylko jeden. Tu teraz szukamy Z. Z, Z, Z. Jest tu. Tu. I to wszystko. Szukamy tu Z, mamy tu. Tu. I tu. Jezus, tu jest Z, nie. Co ja tu dzisiaj wyprawiam? Tego M nie ma. Z. I jeszcze tu jest Z. Czyżby powstało roztocze? Zaraz zobaczę po literkach. R, O, Z, T, O, czy E. Tak, czyli jest pierwszy wyraz. Ja już muszę sprawdzać, bo to, co ja dzisiaj tutaj się mylę, to jest po prostu coś strasznego. Z, dobra. I teraz ostatnia. Ja muszę sobie powtarzać Z, Z, bo potem <laughs> Trapię to, co nie mam. No dobrze. To by było na tyle z literką Z. Kolejna to jest H. Tu mamy H. Tu mamy, czyli drugi wyraz hipoteza. I olcha. Trzeci wyraz? Nie, drugi. Dobra, tutaj mamy dwa. Brązowej. H, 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 H. Brązowej nie ma wcale, ale było A. Dobra. I tutaj H. Również nie widzę. Kolejna literka to jest J. W bonusie mamy. To tylko M i N poproszę. A ja szukam tutaj J. Tu jest safe. I więcej J nie ma. W brązowej mamy Jana i różowa Ostoja. No i dalej z tym jednym wyrazem zostaje. M i N dajcie. Nie, bo dali D, po co? A po co dać bonus, którym i tak by było pewnie dycha? Literka D. Edmund ma dwa razy D. I jeszcze bandyta. I tutaj dog. I D. Tu mamy yard, wyraz drugi. I tu mamy literkę D. Dwa wyrazy, tu jeden i tu dwa. Dobra, ostatnia litera. Cóż to będzie? Literka W. W jest sowa. Brązowa. Literka W występuje. Nie widzę. I różowa.
Mamy tu W, jakby X się teraz przydał, to teraz nie dali. Byłby X, to byłoby trzeci wyraz. Ale niestety nie ma. Czyli wychodzi na to, że to jest też pusty. Tutaj będzie na pewno mnożnik. O, właśnie, więcej niż 1, oczywiście, razy 3. W bonusie było 40. A ja tu mam kontrolną J. No to na pewno coś przegapiłam, bo J to już J i T. Czyli taki początek tygodnia, taki sam jak zakończenie tygodnia. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu się poprawi. Mam taką wielką nadzieję. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za obecność, za oglądanie, za wszystkie łapeczki, za wszystkie komentarze, subskrypcje. Wszystkich serdecznie pozdrawiam, życzę miłego piątku i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie kciuki, żeby dobra passa do mnie wróciła. <laughs> Do usłyszenia, kochani. Pa, pa.